Dzisiaj? A może wczoraj? Nie wiem. Nie pamiętam. Dzisiaj? Wczoraj. Dzisiaj. Urodziłam się dzisiaj. To wspaniałe urodzić się na nowo. A może odrodzić? Moje włosy. Pamiętam je, ale te są inne. Ten, ten i ten też. Palce mam jeszcze wiotkie, mało sprawne. Paznokcie jakby w ogóle się dziwiły, że istnieją. Są biedne. Nieświadome tego, co je czeka, bo one jeszcze nie wiedzą, że zaczynamy nowe życie. Słyszycie? Nowe życie. Ciało. Wydaje się, że należy do kogoś innego, a jednak jest moje, tylko moje. To wspaniałe mieć ciało, to wspaniałe żyć. Wspaniałe być wśród ludzi. Cieszę się, że jestem bez przeszłości. Chociaż ona żyje we mnie. Jest. Ja naprawdę będę już inna. Będę kochać ludzi za ich nietolerancję. Co ja w ogóle mówię? Przecież nie ma żadnej nietolerancji. Wszyscy jesteśmy dobrzy, kochamy się. Wszystko jest wspaniale. Wydaje mi się... Nie. Ja naprawdę wyłoniłam się z łupin nocy. Jestem dzieckiem nocy. Wszystko, co posiadam, pochodzi od niej. Nawet ten zapał, z którym wkraczam w nowy etap mojej wędrówki. Nie wiem tylko, czy to...
Przed Państwem Karolina Adamska, wielkie brawa.
Tak parno tutaj. Duszno tak. Ale przecież na dworze nie ma spiekoty. Tak mi jakoś dziwnie. Sama nie wiem jak. Ach, gdybyż matka już przyszła z powrotem. Dreszcz mnie wciąż dziwny przenika od nowa. Oj, śmiesznie trwożna ze mnie białogłowa. Był w tchórze raz król wierny do ostatniego tchu. Kochanka puchar misterny, konając dała mu. I cenił puchar miły, wychylał go co dzień, a oczy mgłą mu się ćmiły, ilekroć pijał zeń. Królestwa swe policzył, gdy nadszedł zgonu czas. Zdał wszystko swym dziedzicom, pucharu nie zdał wraz. Wśród wojów i wasali, przy ucztach jej on wiódł. W wysokiej ojców sali, tam gdzie nad morzem gród. Tam powstał bibusz stary, ostatni wypił żar i cisnął swym pucharem spienionych nurtów bar. I patrzał, jak spada, jak tonie wśród mórz. Powieki ciężkie skłonił i nigdy nie pił już.
Skąd się ta śliczna szkatułka tu bierze? Przecież
Moja siostra ma różne głupie zwyczaje. Ostatnio zapytała mnie, czy ja w ogóle coś lubię. Czy lubię? Też pytanie. Oczywiście, że lubię. Wiele rzeczy, wiele ludzi. Ale ona się uparła. Podaj jedną, podaj jedną. I jak na złość nic nie mogło przyjść mi na myśl. Może oprócz tych dwóch zakonnic, które zbierają datki na biednych do starego, obdartego koszyka. Przypomniał mi się też jeden chłopak, którego poznałem w Elkton Hills. W Elkton Hills mieliśmy takiego chłopaka. Nazywał się James Castle. I nie się urwać tego, co powiedział Philu Tadleyu.
Pamiętam, że tego ranka las zamilkł, a on przez ostatni tydzień tylko siedział i grał w warcaby chyba. I coraz bardziej bolała go głowa, a w sobotę bolała go strasznie.
Nagrody. Mieliśmy tylko po jednej nagrodzie w każdej kategorii. W pierwszej kategorii, czyli klasy od 4 do 6, gimnazjum, tak? Gimnazjum. Przyznaliśmy nagrodę za zajęcie pierwszego miejsca Kacprowi Gortatowi. Gratulacje. I tu masz książkę.
I tu masz jeszcze coś.
Szkoły ponadgimnazjalne dla Edyty Szwejkowskiej za zajęcie pierwszego miejsca. I w następnej kategorii mieliśmy tylko jedną uczestniczkę. Bardzo prosimy. Proszę bardzo. W tej jednej kategorii nagrody nie przyznaliśmy, dlatego że gdybyśmy mieli dwie, to przyznalibyśmy dwie. Ale ponieważ mieliśmy tylko jedną, to nie chcieliśmy wyróżniać ani jednej, ani drugiej Dziewczynki, ponieważ nie było według nas jakiejś zasadniczej różnicy, której należałoby wyróżnić albo jedną, albo drugą. Ponieważ mieliśmy tylko jedną nagrodę, postanowiliśmy nie skrzywdzić tej drugiej. O, w ten sposób. I dlatego podjęliśmy taką decyzję.
Ja chciałem powiedzieć właśnie, wejdę w słowo, że bardzo byśmy prosili, aby wszyscy uczestnicy, nagrodzeni i nienagrodzeni, żeby zostali.
No śmiało.